Jeżeli jesteś albo byłaś w relacji z osobą o zaburzeniu narcystycznym, wiesz, że takie osoby stosują przemoc finansową. Robią to bardzo często. Jak to się dzieje? W jaki sposób cię traktują? Przede wszystkim nie zdradzają szczegółów tego, ile zarabiają, ile mają pieniędzy na koncie, jakie mają oszczędności, inwestycje, jaki jest ich majątek. Natomiast chcą wiedzieć wszystko na temat Twoich oszczędności, Twoich dochodów, Twoich zasobów. Jeżeli dowiedzą się, że masz oszczędności, w bardzo pokrętny sposób i sprytny sposób, manipulując, kłamiąc, wykorzystując te informacje, które mają od Ciebie, spowodują, że pozbędziesz się tych oszczędności. Nie pozwolą Ci zarabiać więcej niż oni po to, aby mieć cały czas nad Tobą kontrolę. Albo będą robić wręcz odwrotnie, czyli będą chcieli, żebyś zarabiała dużo więcej i będą oczywiście korzystać z tych pieniędzy i bardzo dobrze się bawić. Jeżeli wydadzą jakiekolwiek pieniądze na Ciebie, będą Ci wyliczać każdy grosz. Ale to nie działa w drugą stronę, pamiętaj o tym. Jeżeli wydasz na nich jakieś pieniądze i poprosisz o zwrot albo o dzielenie kosztów, usłyszysz litanię na swój temat, jaka to jesteś toksyczna, egoistyczna, jak bardzo wykorzystujesz i nadwyrężasz budżet tej drugiej strony. Pamiętaj, osoba o zaburzeniu narcystycznym podchodzi bardzo rygorystycznie do tematu pieniędzy, jest skoncentrowana totalnie na sobie i na tym, aby jak najwięcej się najeść. Pieniądze są często tym, na czym tej osobie najbardziej na świecie zależy i naprawdę oddadzą, i naprawdę człowiek, relacja nie ma dla tych osób znaczenia tak bardzo, jak ważne są dla nich pieniądze. Dlatego pamiętaj o tym, jeżeli jesteś w takiej relacji, zabezpiecz się, zadbaj o swoje finanse. Naprawdę, to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jaką możesz dla siebie zrobić. Nie dziel się informacjami na temat tego, ile masz pieniędzy, jakie masz oszczędności.